Moc w słabości się doskonali. Zapraszam więc na czwarty odcinek Adwentowej Szkoły Modlitwy. Moc słabości się doskonali. Te słowa to odpowiedź Jezusa na modlitwę. Na modlitwę apostołów. Tak modlił się Piotr, tak modlił się Paweł. Doświadczali słabości. Doświadczali modlitwy w kryzysie. Odkryli w swoim życiu jakieś miejsce słabości. Modlili się: Panie, odejdź ode mnie, bo jestem człowiek grzeszny. Miejsce słabości. Bardzo ważne miejsce w naszym życiu, które może być miejscem spotkania Boga. Co to takiego? To może być miejsce, w którym widzisz swój nałóg. Widzisz swoją bezradność co do grzechu. Widzisz nieumiejętność przemiany swojego życia, relacji, problemy z pracą. Miejsce, gdzie czujesz się słaby, albo może i nawet bezradny. Bardzo ważne miejsce. Najchętniej od niego uciekamy, najchętniej chcielibyśmy, by takich miejsc nie było. Nawet nie lubimy myśleć o tych rzeczach. A to spory błąd. Moc słabości się doskonali. Pamiętam, kiedy pierwszy raz w życiu świadomie zobaczyłem i przyznałem się przed samym sobą najpierw, że jestem bezradny. Jezu, w tym i tym grzechu nie wiem ile razy próbowałem, setki, tysiące. Jezu, w tej, w tej sprawie chciałem tą relację, tą sprawę zmienić. Chciałem inaczej reagować na pewne problemy i nie umiem. Zrobiłem wszystko, co potrafię. Tysiąc razy postanowiłem to zmienić i nie potrafię. I to był ważny moment, klęknąć przed Jezusem i przyznać, nie potrafię, Jezu. To był moment, w którym doświadczyłem mojej słabości, a przy okazji natychmiastowo mocy Bożej, bo moc w słabości się doskonali. Od tego dnia zacząłem zauważać, że jeżeli każdego dnia przychodzę do Jezusa, zaczynam dzień od tego, by stanąć w swojej słabości, odkryć, jak jestem naprawdę i powiedzieć Jezusowi, że Go potrzebuję, że potrzebuję Zbawiciela, nie chcę sobie sam radzić, bo wiem, że sobie nie radzę, to nagle doświadczam Jego mocy, to nagle doświadczam Jego siły. I na ten dzień mam siłę, bo moc w słabości się doskonali. Wykorzystaj miejsce swojej słabości jako motywator do modlitwy. Wykorzystaj to, że czujesz się czymś słaby, bezradny. Nie módl się w jakiejś rozpaczy, ale stawaj dzień po dniu jako syn, córka kochającego Boga. Syn i córka, dzieci wiedzą, że sobie nie dadzą rady bez rodziców. Stawaj w świadomości tego, że cię kocha, ale w pełnej słabości też. Nie bój się tego, że jesteś bezradny, bezradna i potrzebujesz Zbawiciela. Stawiam ci więc wyzwanie, niech przez najbliższe dwa dni ten, to miejsce słabości będzie miejscem spotkania Jezusa.
I do zobaczenia za dwa dni. Pojutrze.